Arkadiusz Żabka, witam o poranku, witamy w nowym 2025 roku. Przed nami pierwsza poranna rozmowa w Radio 90, no i pierwszy gość. Dzisiaj Mateusz Musiolik, trener personalny, wolontariusz roku Subregionu Zachodniego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Nowy rok to jest dla nas wielu nowy początek, no bo coś się kończy, coś się zaczyna i zaczynamy myśleć, no to może zacznę w końcu dbać o siebie. Trener personalny to jest taki zawód, bo to już zawód wpisany, który pomaga nam wytrwać w tych swoich pewnych pomysłach. Mateusz Musiolik, znamy się od wielu lat, jesteś jednym z ilu trenerów na terenie tutaj subregionu?
Jeszcze raz, drodzy Państwo, dzień dobry. Chciałem szybciutko złożyć życzenia, korzystając, że jestem na wizji i na antenie, wytrwałości i tutaj zdrówka, bo bez tego zdrowia nic nie zdziałamy, siły, chęci i odwagi, aby realizować swoje między innymi właśnie sportowe cele, bo dzisiaj też o sporcie będziemy rozmawiali. Pytałeś o ilu jest trenerów. Samych klubów fitness jest w Rybniku między 10 a 15, to tak się od lat utrzymuje. Jest ich klubów fitness, siłowni, tam są też crossfity i kluby między innymi takie typu aerobik, czy chociażby OCR, kluby przygotowujące do biegów typu Runmageddon.
Klubu fitness, siłowni, tak?
I tutaj, jeżeli jest tak dużo klubów, to oczywiste jest, że również dużo jest trenerów. I z mediów chociażby społecznościowych można się dowiedzieć, że wielu tych trenerów dobrych, którzy są na rynku długo, ma grafiki pełne, więc to pokazuje, że społeczeństwo rusza się, ćwiczy i super. Brawa dla tych chłopaków, że robią dobrą robotę, bo wrzucają swoje metamorfozy. Chłopaków, przepraszam, przecież dziewczyny też mamy świetne trenerki w regionie i widać w mediach, że jest dobra robota robiona, bo są fajne przemiany.
Społeczeństwo szczuplejsze. <laughs>
Tak, zdrowsze przede wszystkim. Tak.
Chociaż ja widzę czasem postępującą amerykanizację, jeżeli patrzę na co niektórych, ale jeżeli już pada słowo trener personalny, po co nam trener personalny? Bo nam się wydaje tak, no przecież ja sam potrafię biegać, ja sam potrafię ćwiczyć, chcę zrobić pompkę, to zrobię pompkę, chcę zrobić coś tam, to zrobię. Tymczasem okazuje się, że ten trener jest potrzebny, tak? Albo inaczej, jest łatwiej z nim.
Tak, no dobrze powiedziane, jest po prostu łatwiej, więc jakieś tam uwagi, zawsze coś znajdziemy do poprawy. I tutaj fajnie wrócić do czasów niestety koronawirusa, gdzie ludzie korzystali z treningów często w internecie. Czy tam Chodakowska, czy Lewandowska i wiele tych osób popełniało różne błędy, bo nikt ich nie korygował, nikt ich nie poprawiał i potem te osoby się posypały, musiały korzystać z usług fizjoterapeutów czy lekarzy.
No i my tutaj, mając na siłowni takiego podopiecznego, już tych błędów nie popełniamy. Mamy go od podstaw, uczymy ich wszystkiego po kolei jak należy, żeby pewnych błędów nie popełniać.
Czyli mówiąc krótko, jesteście w stanie powiedzieć stop. Tutaj się zatrzymujemy, bo to grozi kontuzją.
Tak. Tutaj bardzo ważne, żeby zachować zdrowy rozsądek, robić to powoli.
Mhm.
Im wolniej to będziemy robili, tym gdzieś tam dłuższe efekty uzyskamy. Nie wolno tutaj na wariackich papierach tego początku zrobić.
No bo mamy modę na bieganie, mamy modę na uprawianie sportów i często ja też obserwuję wśród no, również rówieśników, że ktoś biega i nagle ała, coś się stało, tak?
Tak, i to jest cudowne. Tak, tak.
Albo ktoś zaczął w późnym wieku trenować i no niestety organizm nie był przyzwyczajony. Czy każdy dzisiaj może rozpocząć w każdym momencie swojego życia tak zwaną przemianę?
Tak, więc my oczywiście do tego zachęcamy, ale tak jak wcześniej wspominałem, dobrze byłoby ten organizm przygotować. Czyli na przykład wspomniałeś o bieganiu. No nie każda waga się nadaje do biegania, bo gdzieś tam te stawy, te kolana, czy tam kręgosłup mogą nie wytrzymać biegania albo biegania zbyt intensywnego przy pewnej wadze. No i tutaj na przykład warto zacząć od spacerów. Warto, żeby ktoś tonował te nastroje tych ambitnych podopiecznych, bo my często chcielibyśmy wszystko za szybko, bo ktoś znajomy dużo schudnął, albo w internecie widzieliśmy, że ktoś zrobił jakąś szybką przemianę. Ale to nie jest takie proste, więc tutaj ważne jest, żeby tonować te nastroje i powolutku, powolutku, ale do celu.
No czyli takimi małymi krokami, bo ja mamy w Rybniku taką pewną siłownię, gdzie można podjechać windą i ja wiem, że niektórzy jadą windą, chociaż mogliby iść po schodach.
Oczywiście. Tak, oczywiście. No i to jest właśnie tego przykład, nie? Że gdzieś idziemy na łatwiznę, a no, tak jak powiedziałeś, nie? A tutaj trzeba spacerowanie, samo spacerowanie to jest pierwszy etap, chodzenie po schodach jest bardzo dobrym spalaczem kalorii, więc od najprostszych czynności można zacząć ten proces redukcji czy tam usprawniania siebie.
Czyli mieszkając w bloku, zacznijmy od małych kroków. Nie jedźmy windą na to piąte, czy siódme, czy nawet ósme piętro.
Oczywiście.
Idźmy po schodach, zróbmy sobie dwie, trzy przerwy, jeżeli trzeba.
Jak najbardziej.
Dzisiaj mówisz 10-15 siłowni na terenie, czy fitness klubów, bo to tak chyba nawet tak się nazywają. One są pełne w styczniu,
No to jest już taką tradycją się stało, że my mamy te postanowienia i ruszamy z kopyta w styczniu. Tak, styczeń jest takim miesiącem zawsze najmocniejszym. Tak to stopniowo rośnie, że ludzie po tym Sylwestrze dochodzą do siebie. No teraz mamy ten okres dużo wolnego, jeżeli osoby sobie wyjechały na urlopy, więc za tydzień ruszy to mocno. I tak, nieco zawsze lżej w lutym, ponieważ są ferie, często ferie w regionie. No i od marca znowu mocny napływ ludzi. I potem jak się robi troszeczkę cieplej, to już...
ale wykruszają się.
Właśnie to chcę powiedzieć, tak, że jak się robi troszeczkę cieplej, są osoby, które już przechodzą na ten trening w terenie, czy to bieganie, czy rower. Ale oczywiście cały czas jest napływ nowych twarzy.
To są ludzie w jakim wieku?
Najróżniejszym, Ja mam podopiecznych około 70 roku życia, super wysportowane osoby 60-letnie, które ćwiczą dziennie. No nie do wiary, że pan biznesmen sobie jest w stanie 2 treningi u mnie, 3 lub 4 biegania, 2 treningi karate i ja zawsze podkreślam, że taka osoba również będzie w życiu osobistym czy w biznesie odnosiła sukces, bo on wie, czego chce. On dba o siebie, dba o swój wizerunek i takiemu człowiekowi w życiu będzie łatwiej. Dlatego nieprawdopodobnie dużo przychodzi właśnie młodych osób.
Młodzi ludzie przychodzą?
One tutaj głównie też za pomocą internetu korzystają, że tak, jest.
Jest pewna moda, tak, ale jak to się ma do tego, że młodzi ludzie nie chcą chodzić na zajęcia wychowania fizycznego albo niechętnie ćwiczą na lekcjach w szkole?
Ja myślę, że oni chcą robić to po prostu, co im się podoba. Nie, myślę, że nie do końca podoba mi się to, co jest narzucane z góry. Chcą robić po swojemu. Bo ja pracowałem w 2009 roku jako nauczyciel wychowania fizycznego. No a w pewnym momencie dostałem propozycję w nieistniejącym klubie Sebi pracy i no i tak się moja kariera rozpoczęła. I szkoła, w której pracowałem, była nieopodal siłowni, w której teraz pracuję. I te osoby, które w tamtym momencie nie chciały na WF chodzić, potem po otwarciu ruszyły mocno właśnie na siłownię i płaciły na to niemałe pieniądze.
Jeszcze płaciły za to.
Więc po prostu moda, robienie tego, co mi się podoba, a nie tego, co pan nauczyciel każe. No i przede wszystkim internet, TikToki, to, co jest modne, to, co lubią wrzucać do internetu, pochwalić się, że ćwiczę, że mam wyniki.
No i to jest ta pozytywna strona internetu, która potrafi zmotywować do dobrych działań.
Tak.
Przychodzi do ciebie młody człowiek albo w średnim wieku, a może senior i to jest lista życzeń. On mówi, chcę odchudzić się, chcę poprawić kondycję fizyczną. Z czym przychodzą najczęściej?
No młodzież przychodzi często, żeby tej masy mięśniowej nabrać, nie? Bo oni często... Tak, raczej młodzież przychodzi na to, żeby tutaj rozbudować swoją sylwetkę.
To chłopcy pewnie, tak?
Tak.
Mhm.
No teraz kobiety coraz odważniej mówią o tym, że chcą tych kształtów nabrać. Kiedyś było to tylko odchudzanie. I to był taki mit, nie? Że każdy musi być chudszy, że trzeba tylko redukować. A tutaj coraz odważniej mówimy o tym, żeby te sylwetki kształtować, że jędrniejsze są na pewno apetyczniejsze. O, fajne słowo tutaj oddające to, o czym myślę. A osoby w nieco późniejszym wieku, takie osoby na pewno będą chciały redukować i często się pojawia temat zdrowia. Często nawet jak ja chcę coś podkręcić troszeczkę tempa, to podopieczni czy klienci przypominają mi, że on tu przyszedł tylko dla zdrowia, że on tu przyszedł, że nie wszystko naraz, nie? Że on, ja już uważam, że już jest gotowy na coś więcej, a podopieczny mówi, zostaw coś na później, nie?
Mhm.
No.
To też jest ta samoświadomość bardzo ważna.
Tak.
Mateusz Musiolik, trener personalny, zdobywca tytułu Wolontariusza Roku. Za chwilę już w części internetowej będziemy rozmawiać o tym, jak tym wolontariuszem roku się zostaje.
Słuchaczom Radia 90 dziękujemy, zapraszamy Was do ćwiczeń, może przed radioodbiornikiem, a może jak wyjdziecie z samochodu. Pozostajemy w sieci, tam dalszy ciąg rozmowy.
Dziękuję serdecznie, życzę wszystkiego dobrego.
No to wróćmy jeszcze do siłowni, nim porozmawiamy o tym wolontariacie. Czyli cały wachlarz oczekiwań ludzi przychodzących.
Tak.
Jak długo trzeba ćwiczyć? Całe życie.
Dobrze byłoby, żeby tak to oczywiście stało się takim naszym, tak, takim sensem życia, bo jest to naprawdę fajne.
Żeby to było taką naszą higieną zdrowia, tak? Mhm.
Rolą właśnie instruktorów jest, żeby tak zainteresować, zaintrygować tych podopiecznych, żeby tą siłownię pokochali, żeby polubili to na tyle, żeby nie widzieli bez niej sensu życia. Taka osoba jest w stanie potem oczekiwać jakichś wyników, jakichś efektów, która będzie robiła to systematycznie, która to będzie lubiła, bo jeżeli my to będziemy robili za karę, to tutaj ciężko oczekiwać jakichś fajnych rezultatów, a jeżeli my to będziemy robili systematycznie i z uciechą, to naprawdę można się spodziewać, że będzie prędzej czy później zadowalający wynik.
To jest tak, że ten trener personalny może być, ale nie musi, prawda? Dobrze do niego od czasu do czasu wrócić, no ale my sami także możemy dbać o siebie bez wizyty w siłowni.
Oczywiście to jest tak, że rozmawialiśmy wcześniej o spacerowaniu, od tego można zacząć. Jeżeli my mamy jakieś doświadczenie z lat wcześniejszych, możemy również truchtać, możemy korzystać z siłowni pod chmurką, przecież jest tyle innych form aktywności, czy tam pływalnie, rower, więc siłownia, jasne, tak.
No rower jest niezwykle popularny, widzimy jak rower wrócił do łask, bieganie, no to widzimy.
Rybnik jest tak niesamowicie miastem biegowym, że ścieżki powodują też, nie, że my jadąc autem widzimy, ile tych biegaczy biega.
Biegają w nocy, biegają w ciągu dnia, biegają w smogu, biegają w każdych warunkach.
Tak. Stadion Rybnicki jest do 22 podświetlany. To jest też niesamowite, że nawet pod samym wieczór widać, że ludzie jeszcze idą swój trening wykonać. No, chwała im za to.
I teraz porozmawiajmy o tym bieganiu, bo jesteś pomysłodawcą albo jednym z pomysłodawców Mistrzostw Rybnika Biegania Tyłem. No to jest akcja charytatywna, która spotkała się z kapitalnym odzewem. Skąd pomysł, żeby w ogóle wejść w tę strefę pomagania?
No to myślę, tutaj muszę podziękować moim rodzicom za takie wychowanie, które gdzieś tak ukierunkowało mnie w tym, żeby czynić dobro. I tutaj oczywiście z pomocą super fantastycznych ludzi ten pomysł powstał i bardzo spontanicznie. Na stadionie lekkoatletycznym odbyły się zawody w bieganiu w Japonkach. I ktoś ze znajomych powiedział, że mamy panią wśród znajomych naszych, znajoma znajomego, chora na raka. Ja mówię powolutku, zróbmy to za rok. Ale oni mówią, no ale to może być za późno. I zrobiliśmy spontanicznie fajną imprezę na sukces 18 tysięcy złotych zebranych dla pani Karoliny, której niestety już z nami nie ma.
na tym świecie, ale udało się w 3 tygodnie zrobić event, który się niesamowitą popularnością cieszył, mimo że to był piątkowy wieczór i to już był wrzesień, więc już akurat ten wieczór był zimny. No i to spowodowało, że nie mogliśmy się zatrzymać w latach kolejnych, robić kolejne imprezy. I co najważniejsze, co jedna to była fajniejsza, gdzie druga impreza to już były 42 tysiące złotych. No i te eventy, ja zawsze powtarzam, że żaden sponsor takich pieniędzy z kieszeni nie wyciągnie dla tych chorych, potrzebujących osób, a my wspólnymi siłami jesteśmy w stanie naprawdę dużo zdziałać.
No tak, i ten ostatni też był dla Fabianka dedykowany, tak?
Tak. Tak, serdecznie dziękuję waszemu radiu za promocję, bo jesteście też mi niesamowicie potrzebni. Tak, no i jestem w stałym kontakcie z mamą Fabianka. Jest tam oczywiście minimalna poprawa, pieniążki dobrze wydane. No i też nie ukrywam, że to był nasz najlepszy bieg. No i w tym roku 5. edycja. Już pojawił się pomysł, żeby, mam też takie ambicje, żeby tradycyjny bieg zrobić, normalny bieg zrobić na 5 czy 10 kilometrów w jednym z pięknych rybnickich lasów. Ale myślę, że ze względu na to, że to jest okrągła edycja 5., a moich znajomych, przyjaciół, podopiecznych 10. akcja charytatywna, to chyba jednak to będzie jeszcze bieg tyłem.
Bieg tyłem, no pewnie Radio 90 dołączy do tego wydarzenia.
Tak, liczę na to.
Kalendarze charytatywne także się pojawiły w tej przestrzeni. One też są ważne, bo one też no, dzięki temu wszystkiemu pomagają zebrać ten grosz do grosza, tak?
Tak, w tym roku na malutką Emilkę Schulz, która ma bardzo słaby wzrok. Zbieramy pieniążki. Kalendarze wyprodukowaliśmy 100, została jeszcze końcóweczka, więc zachęcamy do kontaktu ze mną. I tutaj na zdjęciach kalendarzy są moi podopieczni podczas aktywności wakacyjnych. Zawsze zachęcam, żeby brać nasze koszulki biegowe na wakacje oraz podczas również wybrane najfajniejsze zdjęcia z biegów, z zawodów.
No właśnie, bo do tego jeszcze dochodzi działalność twoja, gdzie masz pod opieką grupę, która biega.
Tak.
Osoby, które biegają, tak.
Tak, ja po prostu zrobiłem to, żeby tą całą grupę ludzi, którą prowadziłem, czymś zainteresować, czymś więcej, żeby spotkali się też poza klubem. I stąd się pojawił pomysł 8-9 lat temu wyjazdów na biegi. W tamtych czasach swoje najlepsze czasy miały Runmageddony, i które oczywiście funkcjonują do dziś, tylko są dużo droższe. I ludzie teraz zaczynają wybierać biegi bardziej regionalne, mniejsze, poprawiać swoje wyniki. No i tak z roku na rok zapraszamy kolejnych biegaczy do naszej ekipy. Tworzymy im koszulki, ubrania takie fachowe. No i ludzie robią naprawdę fantastyczne wyniki i co najważniejsze, wspólnie, razem zachęcamy się, motywujemy i to zawsze działa.
Sport łączy, jak pokazuje to wszystko.
Oczywiście.
Twoja działalność to była także opieka nad zawodowymi sportowcami. Czy nadal jest?
Tak, tak, tak.
Byli żużlowcy?
Tak, ja od 2010 roku współpracuję z żużlowcami. To było bardzo spontanicznie nastąpiło w tym moim pierwszym czy drugim roku pracy na siłowni, ale ze względu na to, że jestem wielkim kibicem, czarnego sportu, to podjąłem się tego wyzwania.
Mhm.
No i praktycznie przez całą moją karierę chyba nie było roku przerwy, żeby jakiś żużlowiec do mnie nie przyszedł. A mnie to strasznie motywuje do rozwijania się, bo to są osoby, które potrzebują specjalnego planu treningowego, żeby rozwijać się, a jednocześnie nie mogą ważyć więcej. Muszą ciężko pracować, ale muszą być dalej szczupli, żeby ten motor nie wiózł kolejnych kilogramów.
To prawda. Jacy teraz są u ciebie sportowcy? Niekoniecznie nazwiska, ale jaka to jest dyscyplina?
Jest dużo biegaczy, jest również żużel.
Mhm.
Często był właśnie motocross, również skutery wodne.
Czyli jest tego trochę.
Piłkarze byli. Oczywiście, tak, tak.
To jeszcze ja wrócę do samego początku, nim Mateusz Musiolik został trenerem personalnym. Prawda jest taka, że ty się borykałeś z problemami zdrowotnymi.
Znaczy tak, na skutek uprawiania wielu różnych dyscyplin sportowych gdzieś tak pojawiały się różne problemy.
Mhm.
No i niestety do dziś, no inaczej, jestem po operacji kolana, zmagam się z dyskopatią odcinka lędźwiowego kręgosłupa i chociażby 2 tygodnie temu przed świętami mamy taką przyjacielską tradycję, że chodzimy na górę Świętej Anny ze Szczerbic, tam gdzie przyjaciel to zapoczątkował i tam jest 55 kilometrów. I ni stąd, ni zowąd kostka spuchła i nie chce dojść do siebie, co mi oczywiście uniemożliwia bieganie. No i te kontuzje gdzieś chodzą po ludziach i teraz trzeba... Ja wspominałem wcześniej, że uwielbiam fizjoterapeutów, bo to są tacy nowocześni lekarze.
Mhm.
I zawsze polecam, żeby im zaufać, żeby naprawiali nasze ciało, żebyśmy mogli wrócić jak najszybciej do naszej ulubionej aktywności fizycznej. No i tak jak mówisz, te kontuzje mnie niestety również dotyczą. Dlatego też jestem bardziej świadom w dbałości o swoich podopiecznych, żeby każdy szczegół ma bardzo duże znaczenie, żeby o każdy szczegół zadbać, żeby oni byli zdrowsi ode mnie.
Mhm.
W skrócie.
To tak na koniec naszej rozmowy takie ABC dla naszych słuchaczy, dla tych, którzy nas oglądają.
Mhm.
Od czego zacząć? Znaczy budzimy się rano, tak?
To znaczy tutaj oczywiście wszystko zależy od tego, co my robiliśmy wcześniej, bo dla każdego będzie inny plan treningowy, dla każdego będą inne zalecenia, sugestie, czy ktoś uprawiał sport wcześniej, czy nie.
Mhm. No załóżmy, że ktoś nie uprawiał sportu, ale tak naprawdę mówi, no 2025 rok, no to muszę coś zrobić, no albo chciałem coś zrobić przynajmniej.
Mhm. Jest taka stara zasada 3 razy 30 razy 130, czy 3 razy w tygodniu wyjść chociażby na spacer przy tętnie 130. To jest taki wysiłek umiarkowany, który już jest w strefie spalania tkanki tłuszczowej, a nie jest jednocześnie wysiłkiem ciężkim.
I jak długi ten spacer?
30 minut, nie? 3 razy w tygodniu po 30 minut.
30 minut. Mhm.
Chcemy to jak najszybciej, nie jak najszybciej, ale chcemy to zwiększać stopniowo, bo dla wielu osób 30 to będzie zbyt mało. I tutaj już dochodzi to, co ja mówiłem, ta kwestia indywidualizacji, aby po prostu tym osobom, które są zdrowe, które mają możliwości, coś mocniejszego tutaj dać jakiś kierunek na aktywności trudniejsze, na coś bardziej wymagającego, a tym osobom, które po prostu chociażby chcą to zrobić w terenie, czyli gdzie mamy nieco mniejsze możliwości, no to będą sobie ćwiczyły spokojniej. A kto jest gotowy na aktywności mocniejsze, to oczywiście zapraszamy do klubu fitness, gdzie jest szeroki wachlarz możliwości.
Tak, no i jest internet, który jest potężnym źródłem wiedzy, informacji, no tylko dobrze znaleźć, dobrze szukać, tak, to jest niezwykle.
Tak, jeszcze nie wspomnieliśmy o jednej rzeczy, zajęcia grupowe, które klubowicze uwielbiają, głównie panie, ale panowie również.
Mhm.
Zajęcia grupowe, na salę wchodzi od kilkunastu osób do no grubo powyżej 20 i tam jeden instruktor głośny, dopingujący, motywujący, ma pod sobą całą grupę. Jest głośna, fajna muzyka na czasie. Ja zawsze mówię, że to jest taka mała dyskoteka i łatwiej jest w takich okolicznościach tym osobom, które nie chcą indywidualnie ćwiczyć, czy to z trenerem jeden na jeden, czy to same w terenie. Jest dużo osób, które po prostu lubi robić to w grupie. No i super, super, że znalazły to, co wcześniej wspominałem, swoje miejsce, nie?
Mhm.
W tym klubie fitness.
No to tego życzymy, żeby w tym nowym roku 2025 każdy znalazł swoje miejsce, czy ktoś chce indywidualnie, czy grupowo, ale faktycznie warto poprawić kondycję fizyczną, warto zadbać o zdrowie, no bo stan Polskiej Służby Zdrowia jaki jest, taki jest, wszyscy wiemy i zadbajmy po prostu o siebie.
Tak.
Tego wszystkim życzymy w nowym 2025 roku. Mateusz Musiolik, pięknie dziękuję, trener personalny, zdobywca tytułu Wolontariusz Roku Subregionu.
Dziękuję również.
Gratulujemy pomysłów i trzymamy kciuki za kolejne akcje.
Bardzo to dziękuję.
Arkadiusz Żabka, dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, miłego dnia, do widzenia.